Cześć, siemanko, ja jestem Domin, a dziś pierwszy odcinek z kolarstwa. Niestety przebiła się opona, no i musimy użyć takiego sprayu do napraw opon. To jest tak, z Lidla za 10 zł.
Z Lidla za 10 zł.
No jesteśmy na przejażdżce, jesteśmy około 10 km od domu, a mi przebiła się opona. No jeszcze trzyma trochę powietrze, no zaraz zobaczymy, czy to działa w ogóle.
No, mam nadzieję, bo pompki nie wzięliśmy, ty.
Odkręcimy, no. Puścimy całkowicie powietrze i tak, że nie ma
Także nie ma.
tego powietrza dużo.
Dobra.
No zobaczymy, czy się działa w ogóle.
I co, wielki test? Trzeba będzie drugie kupić, jak będzie działało.
No tak, tak.
No na pewno to jest wygodniejsze od pompki, nie?
No i od zmieniania tego, jak to nowej dętki, tak.
No, bierzesz w trasę dwie dętki. Czy dwie dętki, rozumiesz, tak?
No, no. No dobra, mam tutaj dokręcone. Teraz tylko to przykręcę. Przykręcimy i zaraz zobaczymy, czy to w ogóle działa. No działać to powinno. No zobaczymy, jak się sprawdzi. Zobaczymy.
Czas, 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 czas.
Pompować? Pompować?
No. O kurwa.
No działa, działa. Widać.
Lol, się zdziwiłem. No trzymaj, trzymaj, trzymaj.
Trzymać jeszcze?
Trzymaj.
Trzymać? Chyba wystarczy.
No jak myślisz, że wystarczy? Nie, to napuść, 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 napuść.
Nie, zobacz, zobacz, zobacz. Ma. Niestety bo było za mało pamięci i się przerwał filmik. Napompowaliśmy już. No i sprawdziło się to. Zobaczymy, jak dojadę do domu. To do kiedy to wytrzyma.
Jeszcze zejdziemy na rynek, coś nagramy.
Taka... No.
Pokaż może, co to jest w ogóle w środku, poczekaj.
No, to jest taka pianka.
Ja to pokażę.
Taka pianka, już bardzo mało tego jest.
O, już nie ma, się skończyło. Nie, nie ma.
No w ogóle nie ma.
Dobra, tutaj są takie...
Tu.
Jezu, gdzie to jest? To jest taka pianka jedna.
No tutaj zaraz powinienem znaleźć gdzieś taką przecięcie. W sumie to gdzieś tutaj było.
No to było rozcięte.
Nawet duże to było rozcięcie. No i
To miał centymetr. Znaczy może... O, tu jest.
tu, o, tu jest, no, tu. Nie wiem, czy widać. Tutaj, tu.
No ładnie. No jak to załatało, jak to było naprawdę dziura, no to spoko.
No to spoko. Zobaczymy. Później zrobimy zdjęcia, jak zdejmę dętkę.
No to trzeba załatać później.
To później pokażemy wam, jaka no tak, duża dętka, jak duża <laughs> dziura była na dętce, to pokażemy wam.
I tak jak na wyścig będziesz jechał to. Dziura.
Czy to prawda, czy do 3 mm.
Czyli wniosek, warto brać takie coś na wyścigi.
To ma więcej niż 3.
Na wyścigi bardzo szybko.
No, to szybko trwało, to średnio to zrobiliśmy.
No a my jeszcze zdjęliśmy koło,
Nagranie trwało 1:47, te, które nam się udało nagrać.
a na wyścigu to tylko przykręcamy i pompujemy.
No, ja polecam.
No ja też polecam. To kosztuje 10 zł, a nam może uratować tyłek, czyli podium, tak, na wyścigu. No dobra, dziękujemy za obejrzenie, subskrybujcie, komentujcie i lajkujcie.
Dziękuję.
Jedzie samochód właśnie.
Żegnamy.
No.
A to już dętka po 2 dniach. I tak to wygląda w środku mniej więcej. Tu jest taki płyn, może tak bardziej tego. No, ciężko to wycieka.
No ciężko, ciężko.
Jakaś woda tutaj jest. Ale dziura to jest zakryta, nie wiem, nie widzę dziury.
No zaraz zobaczymy. Teraz zrobimy zdjęcie, jak ta dziura wygląda.
A, w powiększeniu. Mogę wziąć ten makro.
Okej.
Weź taki, dobra. Dobra.
Dobra.